Prawo i Sprawiedliwość uczestniczyło w sprawowaniu władzy w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego, tworząc rząd Kazimierza Marcinkiewicza i rząd Jarosława Kaczyńskiego. Od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące siódmego roku w koalicji z Samoobroną i Ligą Polskich Rodzin. W wyborach do Sejmu PiS uzyskał wówczas dwudziestosiedmioprocentowe poparcie, a Platforma Obywatelska dwudziestoczteroprocentowe. Przez dwa lata PiS rządziło w atmosferze kryzysów i konfliktów. Jarosław Kaczynski okazał się mistrzem tej rozgrywki. We wrześniu dwa tysiące piątego roku Jarosław Kaczynski stawiał przed sobą dwa główne cele: prezydentura dla brata i stworzenie z PiS jak najszerszej formacji prawicowej. Pierwszy krótkofalowy cel udało się osiągnąć w listopadzie dwa tysiące piątego roku. W dwa tysiące siódmym roku miało nie być żadnych wyborów. Była natomiast, jak się wydawało, nabierająca stabilizacji koalicja PiS z Samoobroną i Ligą Polskich Rodzin. Co prawda co jakiś czas dochodziło do sprzeczek między Jarosławem Kaczyńskim a Andrzejem Lepperem i Romanem Giertychem, ale widmo obstrukcji ustawy budżetowej, które zakończyło się chwilowym usunięciem Leppera z rządu, mało komu wydawało się prawdopodobne. Gabinet Kaczyńskiego dysponował zatem stabilną większością. Tymczasem w poniedziałek dziewiątego lipca, w pierwszy dzień sejmowych wakacji, premier Kaczynski oświadczył, że zdymisjonował wicepremiera i ministra rolnictwa w związku z tak zwaną aferą gruntową. Trzy dni wcześniej Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymało blisko współpracownika Leppera Piotra Rybę, a także Andrzeja Kryszyńskiego, którzy mieli domagać się od szwajcarskich przedsiębiorców łapówki za pomoc w odrolnieniu gruntów. Owymi przedsiębiorcami tak naprawdę byli agenci C B A, którzy gdy dowiedzieli się, że kilku biznesmenów otrzymało od Ryby i Kryszyńskiego ofertę odrolnienia gruntów, za łapówkę przeprowadzili prowokację, podczas której dowiedzieli się, że z żądanych trzech milionów złotych milion ma trafić do Leppera. Do wręczenia łapówki nie doszło, gdyż w kluczowym momencie doszło do przecieku, który doprowadził do zdemaskowania akcji. Jako źródło przecieku wskazano ministra spraw wewnętrznych Janusza Kaczmarka, który według prokuratury miał o całej sprawie uprzedzić biznesmena Ryszarda Kazurę, a ten jednego z posłów Samoobrony, który powiedział o wszystkim Lepperowi. Lepper ogłosił zakończenie koalicji z PiS. Z rządu odszedł również lider L P R-u Roman Giertych. Jarosław Kaczynski liczył, że posłowie dwóch sojuszniczych partii nie pójdą za swoimi przywódcami i w obawie przed wcześniejszymi wyborami będą popierać rząd. Gdy okazało się, że tak się nie stanie, doszło do spotkania prezydenta Lecha Kaczyńskiego z liderem opozycji Donaldem Tuskiem.
podczas którego ustalono, że jedynym wyjściem z impasu jest przeprowadzenie wcześniejszych wyborów parlamentarnych. Do głosowania doszło dwudziestego pierwszego października dwa tysiące siódmego roku. Wcześniejsze wybory zdecydowanie wygrała Platforma Obywatelska, zdobywając czterdzieści jeden procent poparcia. PiS uzyskał trzydzieści dwa procent i na wiele lat znalazł się w opozycyjnych ławach. Z kolei L P R i Samoobrona uzyskały zaledwie jednoprocentowe poparcie i znalazły się poza Sejmem i de facto poza polityką. Dwa lata rządów PiS przyniosły nam powrót mundurków do szkół i obowiązującą maturę z matematyki. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw proszę lajka, komentarz i subskrypcję i słyszymy się w następnym materiale. Do zobaczenia.